Witam serdecznie w drugi dzień turnieju podbitych ulepszeń. Wszystkie kolory dostępne, czterogwiazdkowe i trzygwiazdkowe karty. Yy, szczerze jeszcze nie patrzyłem na moją obronę dzisiaj. Ok, jest dalej A, więc dobrze. Dobrze zaczęte. Przejdźmy teraz do ataków. Eee, Hao tutaj jest, kurczę. Przydałoby się złotkę odpalić. Okej, myślę, że ten skład, który mam, powinien sobie tutaj poradzić. <laughs> Pod warunkiem, że troszkę żółtych pod, podejdzie klocków. <clears throat> No niestety nie odpalę złotko przed, przed Hao. Kurczę, tu mnie kusi zrobić tą kaskadę, ale... Ale nie chcę chyba jeszcze Hao odpalać. Więc i tak go odpalę. Masakra, ile tur już... Ajajaj. Ile już tur to trwa, to mieszanie klocków, jest cała plansza zielona. Byle żeby Liksiu przeżyła. Nie, no to jest niemożliwe po prostu. Czemu tak? Dobra, zabijmy tego Rigarda. Nie no, masakra. Gdy Liksiu mi przeżyła, to jeszcze była szansa to wygrać. To oczywiście jedyna karta, która została mi atakująca, musiała paść. Nie no, celowanie, poziom master, nie? Nie wiem, szukam tam tego diamentu, ale chyba nie ma co szukać tego diamentu żółtego. Byle nie w Sabinę.
Sabino, żyj, jeszcze chwilę żyj. To jest jakaś porażka. <clears throat> Znowu Sabina. Dobrze było ten niebieski, ten niebieski odpalić. Tylko czy jest na to w ogóle szansa? Wiedziałem. No to było po prostu pewne. Kur. Ta walka była prosta do wygrania, ale nic mi się nie chcą... No bez atakujących kart jest ciężko wygrać, no to są akurat fakty. Więc jakby w momencie, kiedy straciłem Liksiu i Bogarta, to była kwestia czasu, kiedy przegram. Niesamowity pech. Hm. Super zacząłem turniej dzisiaj. <clears throat> To by mi się przydał, ale ten Kirill zwykły. <clears throat> Czy ja powinienem iść w zielone karty? Bo jakby gra mi to sugeruje dosyć mocno. Żabo, żyj, proszę.
Kurwa. Nie, ta dzisiaj gra mnie rozwali. Tu oczywiście może iść odbicie. No, tak jak się spodziewałem. Po prostu jest zajebiście dzisiaj. Nie zdążyłem niestety Sabiny załadować przed dzikiem. No nie wiem, kompletnie nie wiem, co mam grać. Uderzy ten dzik, no ale trudno. Czy ja mogę trochę więcej tego żółtego dostać? Oczywiście nie. Coś mnie zaraz rozwali po prostu, no. Gdzie jest jakiś żółty? Już się tank wyleczył do maksa. Także świetnie. Okej, teraz jest cień szans, jeśli, jeśli zblokuje, to jest cień szansy z tego wyjść. O ile oczywiście zdążę zabić tego krasnoluda. Jezus, wreszcie. No i tu już jest wygrana, ale w takich bólach i męczarniach, że jest to coś niesamowitego.
<clears throat> Z plusu przynajmniej dzisiaj telefon nie dzwoni. Oczywiście musiało pójść odbicie. Wreszcie. No i znowu wypadałoby iść Krillem w pierwszym kostiumie. Fajnie było dostać jakieś znowu żółte klocki. I teraz tak, no z Krillem yy, wypadałoby zaczekać, ale nie wiem, czy mogę. Boję się, że, że ten Czachow mnie tutaj pozamiata. Może żółty przyjść? Nie może. Nie no, boję się tego Czachowa. Tam już mają takie podbicia, że on mnie zmiażdży po prostu. Są żółte, ale nie wiem, czy już nie za późno. Co on robi w ogóle? Hmm. Kogo bym wolał zablokować? Czy dzika, czy tego pana? Ale chyba tego pana. No z Sabiną już raczej nie... Chociaż chyba zdążę z Sabiną. Super.
Tam by wypadało tego Steropesa zabić. Aha, on już odpala. Więc może boleć. Jednak nie było aż tak tragicznie. No i tutaj się już nic złego nie wydarzy. Oni się tam wyleczą, co prawda. Ale ja sobie teraz podbiję atak. A zresztą odbicie od... Mm, poszło od złotka. Dobra, i mam teraz już żółte, którymi zakończę walkę. <clears throat> Ok. Mieliki. E, dwóch minionkowców, Liksiu, więc złotko dalej potrzebuje. Chyba nie potrzebuje tutaj, chociaż nie, na Azmie by się Sabina też przydała. Więc chyba tego Kirilla tu nie potrzebuje aż tak bardzo. Weźmiemy sobie Gormka. No i zobaczymy, czy przyjdą. Które klocki przyjdą. Okej. Wygląda to bardzo dobrze. Ja bym chciał tego... On może się odrodzić jako wojownik, ale chciałbym go wybić. Więc zróbmy tak. Oczywiście jako wojownik powstaje i zaraz wyleczy wszystkich. Matko Boska, obydwoje powstali. No i zaraz mi zginie Gormek. I tyle było z mojego planu. Przez to, że dwóch wojowników sobie powstało jednocześnie. Nie wiem, czy zdążę z Gormkiem.
Nie, oczywiście, oczywiście przegram tą walkę. Wszystko przez to, że się odrodzili wojownicy i atak będzie za zero. Świetnie. A żółtky, żółtych klocków jak nie ma, tak nie ma. Zresztą teraz i tak się nie przebijesz przez te hordy minionów. <laughs> Zadziobany przez miniony. Zajebista walka. Normalnie chyba powinienem w ogóle po pierwszej walce już przestać grać dzisiaj. Bo sam się nakręcam tym, że, że są tak beznadziejne plansze. No ja oczywiście nie mogę połączyć żółtych. Choćbym chciał. A zaraz zrobi się kłopot. Czy może Liksiu wyciszyć mi prawą stronę? Nie. Może wyciszyć lewą. Jedna tura. Mocny opór i on oczywiście wejdzie. A jednak nie. Dobra.
To, to jest czasem mega zabawne. Dobra. W męczarniach, ciężkich męczarniach, ale ten atak uda się wygrać. I tym sposobem mam dzisiaj dwie porażki. Przynajmniej o jedną za dużo. No więc o top sto już nawet nie ma co sobie marzyć, bo tutaj maksymalnie dwie trzy porażki można mieć, żeby być w top sto i obronę na A przez cały tydzień. Wczoraj widziałem tutaj Polaków, że byli na pierwszym miejscu. O, gratulacje Weroniko z Watachy. Patrzę, czy nie ma kogoś ode mnie albo z top... O Jędrula, gratulacje. No i to tyle na chwilę obecną. <clears throat> A, jeszcze jest Adi. Gratulacje dla Ciebie. Także nic. Walczymy dalej. Dajcie znać, jak, jak Wam idzie turniej. Do zobaczenia jutro.